Cześć, siemanko, jest Nanek, kanał Ciupiemy po naszymu. Krótki filmik na temat mojego stanowiska i nowego ułożenia. Także cima jest, trochę światła domy, o, proszę bardzo. Fotel California Access. Nie umiem nigdy tego przeczytać po angielsku. Husar, husar. Ale w porządku, polecam. Wygodnie się siedzi. Także okej, lecimy dalej. Monitor od Tomka M. Tu moje zakupione dwa monitory. Ten środkowy jest podpięty jak do konsoli, tak jak do PlayStation 4, tak do PC-ta, który tam jest, PC tam jest. Tu tam okablowanie. 360 jest. Słuchaweczki Trust. Bardzo fajne. Tu mam te moje krakeny, ale nie używam ich tak często. Za fest basowy dźwięk jest. Tu tam podkładki, myszka Bloody, SteelSeries klawiatura, mikrofon Trust. Nawet tu żech miał pudełko. Czekajcie. Jezus Maria. Dobra, wróćmy za chwilę. Dobra, i po krótkiej przerwie to jest ten mikrofon Lance. No, kardioidalny, tam ten podfilter. Takie duperele, 1,5 metra kabla. Tam specyfikacje. Dość w porządku, dobry mikrofon, także jakby ktoś chciał na początek zakupić mikrofon. Troszeczkę go tam trzeba ustawić z dźwiękiem, ale daje radę. Sami słyszycie na live'ach. Przed chwilą była krótka przerwa, bo jakby kto miał zrobić za 1 000 000 złotych, czy nawet za flaszka, żeby ten główny, tam ten czerwono kropka pudełkiem od mikrofonu wyłączyć. Nigdy, nigdy żaden by tak przez przypadek nie trafił. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mikrofon, tu oczywiście mój nieszczęsny switch HDMI, który musi być. Niestety, awerka, moja AverMedia, która jest wewnętrzno, jakieś ma kłopoty, nie umie dźwięku wysłać, znaczy zostawić w komputerze, wysyła go na monitor, bych potrzebował mieć monitor z możliwością wpięcia się słuchawkami. Te słuchawki, kabel słuchawkowy, no jack by musiał iść do komputera i dopiero bych miał na tamtych słuchawkach dźwięk.
Tu jeszcze jest hub USB z TP-Linka. Jakby ktoś miał mało wejść USB, bardzo polecam. Ten czerwony i żółty kabel, to tam właśnie z tej strony te dwa, co są podłączone, idzie ładować. Tutaj oświetlenie RGB. Tu jest następny hub, którego używam jako przedłużka do tej mojej kamerki. Tu jest konsola, tak było, razem z laptopowym takim ala chłodzeniem. Działo to, powiedzmy. No i tu mam zamontowany no, ramię. Tam kilka gier jest, jakieś tam pierdołki. No i tak. Oczywiście wieszaki czy stojaki, jak to się tam, ramienia na monitory. Moja lampa. Na razie nie ma green screena. Może w przyszłości będzie. Oczywiście z tej strony bajzel z kablami. Też się pochwala, nie wstydźmy się tego. To jest naturalne. Kable są i kable będą. Nie wziąłem jeszcze monitorów bezprzewodowych czy innych takich zasilaczy, czy prąd bezprzewodowo mieć. Także no. I co, no, taki krótki materiał. To by było wszystko. Zapraszam serdecznie na Twitcha. Tutaj obejrzcie, jak ostatnio żeście byli fajni. Fajnie, bo maksymalna liczba widzów pechowo 13, jakiś tam unikatowych 21, wyświetleń na żywo 28. I to grołek w Battlefielda piątka, a tu mam do was niespodzianka. To była ja sobota i prawdopodobnie grołek tukej na pececie WW3 i oto tako piękno liczba 19, wyświetleń na żywo 120, 82 unikatowe, 4 godziny przeszło, że streamował, coś około tego. Także wyniki są bardzo ciekawe. Tu tam kolega gro aktualnie. Tu jest takie fajne. Kiedy będę streamował, muszę to naprawić, bo tu jest też pokazuje i wszystko pokazuje inaczej. Tu macie taki nieużywany przycisk. Tu macie na tym moim Twitchu sprzęt, jaki posiadam. Tu jest chyba link do Discorda. Tu Werka, którą pozdrawiam, bicuje mnie. A najlepszym Subskrybentem jest Johnny. Szósty raz, potem go goni Werka, Stanley, CJ, Helmi, Ćwikla i Hukus. Także pozdrawiam subskrybujących na Twitchu bardzo serdecznie. No i co? Gaś mi to, nie będę reklamował. Kurde. No i to tak tu u mnie wygląda. Tu jeszcze jest cisza, ale jakieś tam filmiki na profilu. Zawsze tutaj jakieś info wrzucą, że jest strumek, także Nanek, ciupiemy po naszymu, tu się to musicie zapamiętać. Tu wchodźcie, piszcie, jeszcze jest jedna grupa. Team. Tu właśnie bych was zapraszał, żeby tutaj się zgadywać. I tu jest też tam taki filmik. I żeby tutaj po prostu się zgodać na grupie, kiedy gromy. No tam czasem coś tam udostępniam ciekawego lub mniej ciekawego. No, ale to chyba by było wszystko. Dobra, trzymajcie się. Na razie i do widzenia na live'ie na Twitchu. Pa, pa!